Spektrum Premier League, ale dla Was, dla widzów. Jedziemy. Najlepszy piłkarz Premier League w tym sezonie i najgorszy piłkarz. Dobrze, moim przykładem dla Was będzie Rasmus Højlund. Wybierzcie sobie swój numerek, a za sekundę odsłonię i zobaczycie, ile punktów udało Wam się trafić. 3, 2, 1. Uwaga. Hop. Zapiszcie sobie punkty i lecimy do kolejnej kategorii. Najładniejsza koszulka w historii Premier League, a tutaj najgorsza. Proszę bardzo, koszuleczka Newcastle, sezon 2000, prawda? Chyba tak. Jeszcze 3 sekundki, wybierzcie swój numerek. 3, 2, 1 i uwaga. Dopisujemy sobie punkty, jeśli się trafiły. Lecimy do kolejnej kategorii. Najlepszy trener w tym sezonie Premier League i najgorszy. Dobrze, mój przykład to będzie Eddie Howe z Newcastle. Macie jeszcze chwilę na zastanowienie się, który numerek wybieracie. 5, 4, 3, 2, 1 i hop. Dopisujemy punkty, jeśli udało się trafić i lecimy do ostatniej rundy. Najładniejsza bramka w historii Premier League i najbrzydsza bramka. Bramka Javiera Hernandeza Chicharito, macie wyżej filmik z tego gola. Wybieramy swój numerek. Jeszcze chwilka, 3, 2, 1 i odsłaniam. Dopisujemy sobie punkciki, jeśli udało się trafić. Dajcie znać w komentarzu, czy taka seria Wam się podoba oraz ile punktów uzbieraliście. Dzięki wielkie, pa pa!